Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, tu Paweł Kobak. Zespół ludowy Czerwone Maki zaprasza na obchody 30-lecia założenia zespołu, które odbędą się 10 sierpnia we wsi Szawle w rejonie szyrwinckim. Jubileusz 30-lecia Czerwonych Maków odbędzie się w ramach 15. Festiwalu Kultury Polskiej Śpiewaj z nami. Audycja Rozmowa Dnia Radia Wilno gości u założycielki i kierowniczki Czerwonych Maków, pani Stefanii Tomaszun. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Było to 30 lat temu. A czy pamięta pani pierwsze kroki? Założenie zespołu?
Oj, bardzo dobrze pamiętam, bo to była wiosna, chyba koniec marca, początek kwietnia w roku 1989. Kiedy odrodził się naród litewski, razem z nim odrodził się i naród polski. I założono pierwsze stowarzyszenie Polaków na Litwie, potem które przekształciło się w Związek Polaków na Litwie. Powstały pierwsze koła. I takie kolo pierwsze powstało w Mejszagole, na czele którego była nauczycielka języka polskiego Anna Aleksandrowicz. I pamiętam ten dzień bardzo dobrze, bo jakoś miałam problemy ze zdrowiem, wróciłam ze szpitala i sąsiadka Marysia Grydziuszko, już nie żyjąca dzisiaj, powiada: słuchaj, pójdziemy do Domu Kultury, do Antonajc, wtedy był Dom Kultury w Antonajcach, tam będziemy zakładać kolo jawniuńskie Związku Polaków na Litwie. Wiadomo, poszliśmy na te zebranie. Bardzo dużo zebrało się ludzi i wszyscy bardzo z takim entuzjazmem przyjęli to wieść, że będziemy zakładać pierwsze kolo. Na te pierwsze zebranie przyjechał także samo z Mejszegoly zespół, Mejszegolianki tak zwany, którym kierowała Janina Jasilionis. Był duży taki zespół, śpiewali tylko polskie piosenki. A tak jak ja od swego ojca bardzo dużo pieśni nauczyłam się w dzieciństwie, bo bardzo lubił śpiewać, różne pieśni patriotyczne śpiewał, ludowe śpiewał pieśni, kościelne śpiewał, godzinki, kolendy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko było u mnie zafiksowane i bardzo chciało się dalej przedłużyć te śpiewy. Kiedy zobaczyłam tak piękny zespół śpiewający po polsku, tak zachciało się, myślę, trzeba i dla mnie iść do tego zespołu. No ale dojechać do Mejszegola to około 10 kilometrów, autobusów nie było tyle, ile nam chciało się, nie było dojazdu, a jeden samochód, którym mąż jeździł na pracę, a ja sama nie kieruję, więc jakoś to ten plan nie mógł ziścić. Więc postanowiliśmy, że będziemy próbować coś takiego robić u siebie. No i już w kwietniu, na początku kwietnia zaczęliśmy zwoływać ludzi. Szukaliśmy tych, którzy śpiewają. W kościele wiedzieliśmy, na pogrzebach i nabrała się dość niemała grupka takich ludzi. Nikt tam nie patrzył wtedy, czy to był młodszy, czy to był starszy człowiek.
Czy to był, miał jakieś wykształcenie może, czy był w ogóle mało znany w muzyce. Zbieraliśmy tych, którzy chcieli śpiewać. I do naszego zespołu zebrało się no chyba ludzi chyba 15 jakich. Mieliśmy kobiet, mieliśmy młodych dziewczynek szkolnych i także samo mieliśmy mężczyzn. Przyszło 5 mężczyzn na początek. Franciszek Sosnowski, Tadeusz Graużynis przyszedł Stefan Supronowicz, Józef Blażys i Kazimierz Byliński. Z nich te ostatnie trzej już nie żyją, wieczny odpoczynek. I zaczęliśmy tak śpiewać. Wszystkim bardzo podobało się, że u nas są mężczyźni, mężczyźni bardzo dobrze śpiewali i zaczęliśmy organizować koncerty. Pierwszy koncert, jak tylko zorganizowaliśmy na Dzień Matki. Była to, pamiętam jak dzisiaj, 5 maja w tym klubie w Antonajciach. I zaczęliśmy ten koncert świętą pieśnią Serdeczna Matka. I myślę, że na pewno i dzisiaj ta Matka Niebiańska nam kieruje i nam dopomaga, że tyle lat przeżyliśmy. Jak mówiłam już, wielu z naszych śpiewających osób odeszło do wieczności. Odeszła i Maria Grydziuszka, która była założycielką, Waleria Drozd odeszła już, nie żyje, Krystyna Misielenie, no i ci mężczyźni, ale pozostało kilka osób, które do dziś dnia śpiewają. Ale to były wtedy młode dziewczynki. Teresa Kamilewicz przyszła jako mała dziewczynka jeszcze i dzisiaj jest solistką naszego zespołu. 30 lat razem z nami była. Także samo z nami razem śpiewała od początku Edyta Tomasiunajte, czyli moja córka, która dzisiaj nie śpiewa z nami, co prawda, bo nie ma takiej możliwości, ale jest zawsze przy nas, bo wszystkie festyny, które dzisiaj organizujemy, ona wszystkie festyny prowadzi. To jest dla nas bardzo wielka pomoc. I gdzie śpiewaliśmy? Największą naszą szkołą to były festyny Światy Polskie w Niemenczynie. Największa to była nasza nauka. Tam my uczyliśmy się śpiewu, uczyliśmy obcowania międzyludzkiego. Tam my patrzyliśmy, wypatrywaliśmy, jak organizuje się takie większe święta. I dzisiaj mamy swój festyn, który już 15 lat istnieje i szczycimy się z tego, że naprawdę jest lubiany przez wszystkich. Jeszcze może warto powiedzieć kilka słów o naszym nazwie naszego zespołu, Czerwone Maki. Dużo kto nie rozumie, dlaczego to maki czerwone. Jedni to utożsamiają z narkotykiem, inni wprost z kwiatem czerwonym, A my wiemy, że Czerwone Maki to jest nazwa patriotyczna. I kiedy my wybieraliśmy nazwę dla swego zespołu, a tak jak kwiaty polskie to były, zjeżdżały się z całej, ze wszystkich okoliczności, zjeżdżały się zespoły i były tam i malwy, i stokrotki, i różne, różne. Czyli szukaliśmy jakiegoś kwiatu, żeby my wpisać się do tego całego zespołu. No i tutaj powiem, że taka propozycja nam jakby przedstawiła tą nazwę Maria Grydziuszka nieżyjąca. My dawajcie zrobimy Czerwone Maki, bo to na Monte Cassino, to wiemy wszyscy, co znaczą te maki na Monte Cassino. Dzisiaj mamy piękne pieśni o tym nawet ułożone. Moja siostra Władysława pisze wierszy. Kilka mamy pieśni na jej słowa, więc może ja jej kilka słów z jednej z jej wierszy, czyli z naszej pieśni. Gdy zakwitły sady i łąki zielone, zaśpiewały maki, czerwone, czerwone. I lały się pieśni, kto jakie pamiętał. Dla nas odrodzenie było wielkim świętem. Czyli tak, lały się pieśni, tak jak je pamiętaliśmy, z dziada pradziada, ojców, dziadów. Dzisiaj już wyszukujemy, może pieśni mieniają się, ludzie mieniają się. Mamy ludzi, którzy śpiewają po 20 już lat, mamy takich, przeważnie to są kobiety, które przyszły ostatecznie. W tym roku parę przyszło nowych ludzi, więc staramy się jak najtreściwiej to przekazać. Jak mówił jeden pan, który nam nagrywa zawsze święto, on mówił tak: może u was śpiew i nie jest idealny, ale dusza wasza jest idealna. My to wszystko robimy od duszy. Robimy to z głębi duszy i staramy się to wszystko przynieść dla widza i żeby tym samym jakoś podtrzymać tą polskość na naszych terenach.
Jesteście wizytówką polskiej społeczności rejonu szyrwinckiego. A jakie są jeszcze akcenty polityczno-kulturowo-społeczne w rejonie szyrwinckim?
Na terenie rejonu szyrwińskiego działają trzy organizacje, jakby powiedziałaby polskie. To byłaby pierwsza AWPL ZHR, czyli polityczna organizacja. Jest u nas oddział szyrwiński. Także samo Szyrwiński oddział Związku Polaków na Litwie, którym kieruję sama, już od 12 lat kieruję tym oddziałem. I jeszcze jest Jawniuńskie Towarzystwo Kultury Polskiej, które także samo działa tutaj na naszym terenie. Ona najwięcej zrzesza naszych zespolaków. Jest taka więcej, można powiedzieć, miejscowa taka organizacja. Jak my pracujemy? My prosto współpracujemy. U nas nie ma kto co robił. Ten to zorganizował, ten owo, tak albo inaczej. My wszystko to robimy razem, bo nas jest tu niedużo i musimy Zjednoczyć się, musimy to wszystko robić bardzo zgranie, żeby to wszystko wyglądało potem bardzo, bardzo dobrze. I staramy się tutaj uczestniczyć w różnych imprezach organizowanych na szeroką skalę, no tak jak pochody majowe. Każdego roku razem i z polityczną partią naszą idziemy wszyscy razem. I na przykład teraz były turystyczne zloty rodzin. Każdego roku, już 19 lat i rok w rok jeździmy i zawsze prezentujemy rejon szyrwincki. Wszyscy razem. Czyli czy jakieś święto, zawsze mamy, poradzimy się, jak zrobić lepiej, kto zrobi co. Rozdzielamy się tymi, jak mówię, rozdzielimy role, kto co robi i nam udaje się wtedy to wszystko ostatecznie doprowadzić do takiego, no powiedziałabym, zakończenia bardzo dobrego, bardzo, no. A do tego jeszcze jeździliśmy do proboszcza swojego, poznajomiliśmy się, dlatego jest nowy człowiek, więc musieliśmy zaznajomić się, zaprosić. Staramy się, no.
A w jakich miejscowościach, w jakich miasteczkach zamieszkują Polacy?
Nie ma tu tych miasteczek. My tutaj w Szyrwińskim rejonie jest, można powiedzieć, w jednym starostwie tylko zamieszkują Polacy. Jawniuńskim starostwie. Kiedyś było Olańskie i Jawniuńskie starostwo. W Olańskim starostwie dawno już zniszczono polską szkołę. I powoli, powoli zanika polskość w tamtym starostwie. W naszym starostwie, no może być dzięki naszych tych organizacji, staramy się jak mogąc podtrzymywać tego ducha, podtrzymywać jakoś tą polskość, więc tutaj Szawle, tam gdzie będzie nasze święto, Jawniuny, Bortkuszki już tam też bardzo słabo, a najwięcej to jest Polaków w Miedziukach, no i jeszcze w Barskunach. To jest takie osiedle po 200 osób, może po Miedziuki, może jakieś 300 Bartkuszki żyją, lecz w Bartkuszkach już tam jest tylko litewska szkoła, nic tam nie ma wspólnego z tą polskością, dla nas bardzo trudno tam coś takiego, nas tam nikt jakby nie zaprasza i my tutaj między swoimi dla swoich ludzi pracujemy.
Wspominała pani o polskiej szkole. Była jeszcze dziesięcioletnia szkoła polska w Borskunach.
Tak, tak.
Przeżyła okres sowiecki, ale w niepodległej Litwie została zamknięta w tym roku. Co to się stało?
Tak, okres sowiecki, można mówić, że przeżyła i szkoła w Borskunach, okres sowiecki przeżyła i szkoła w Jawniunach kiedyś. Po pierwsze, bardzo maleje ludzi na wsiach. Młodzi ludzie wyjeżdżają, kto do Wilna, kto do Szyrwint, kto za granicę. Bardzo mało pozostaje na wsiach. Wieś starzy się, starsi ludzie umierają, a młodych jakby mało mamy. Przyjezdni ludzie przeważnie bywają nie nasze, znaczy przyjeżdżają z całej Litwy i oni nie tylko, że z nami nic nie mają wspólnego, ale chyba między sobą i także same nie bardzo coś mają. Więc to takie są trudności. Jak jest z Borskuńską teraz szkołą? Borskuńska szkoła, ostatnio rozmawiałam z nauczycielami borskuńskiej szkoły, chciałam zasięgnąć tej opinii, jakie jest położenie dzisiaj, bo to wszystko z każdym dniem zmienia się. Więc mnie powiedzieli tak, że szkoła jako taka już istnieć nie będzie. Ona jest przyłączona do Bortkuszek, do szkoły podstawowej w Bortkuszkach. A tutaj jaka pozostanie? Czy póki co pozostaną starsze klasy, czy tylko będzie początkówka? Nauczyciele na dzisiaj nie wiedzą. Nie wiedzą nauczyciele sami. Powiedzieli, my jesteśmy sami, znaczy na rozdrożu, nie wiemy, co nas czeka 1 września. I chyba to wiadomo będzie pierwszego, no może przed 1 września, parę dni raniej. Jednym słowem położenie takie, że a kiedy nie ma szkoły, no to wiadomo, trudno bardzo z tą polskością wtedy, choć my wiemy tam, gdzie zniszczono szkoły, tam zniszczono i polskość.
Pani Stefanio, jak wam układa się współpraca z waszą miejscową władzą? Czemu tak pytam? Bo o waszym merze, a raczej pani mer rejonu szyrwinckiego Żywile Pińskowienie krążą legendy, nie zawsze pozytywne. Rzekomo jest to osoba o bardzo trudnym charakterze, mściwa i kłótliwa. Podobno jeszcze dotąd nie może darować Polakom z rejonu szyrwinckiego, że w 2016 roku, gdy próbowała powalczyć o miejsce w Sejmie, miejscowi Polacy masowo głosowali na obecną poseł na Sejm z ramienia AWPL-ZChR panią Ritę Tamašunienę, to prywatnie pani synową. I na wszelkie sposoby teraz mści się na was. Daje ona wam się we znaki?
No, na ten temat bardzo trudno mówić.
Niech pani powie, co można, bo pani tutaj żyć jeszcze.
Co można? Chyba co można, a co niech pozostanie poza marginesem. Co się tyczy tego, że mści się, no jakby powiedziała, było to i różnych takich niuansów, było innych jeszcze takich.
Ja mówię to, co słyszałem, ja nie daję jako fakt.
Tak. Było różnych takich starć między nami, może być nie takich niepublicznych, nieodkrytych. Nie jesteśmy ludzie, którzy...
No ale podobno nie macie gdzie nawet odbywać próby,
Tak, nie jesteśmy ludźmi takie, którzy mściliby czy czegoś tam. Obrażeni byliśmy nieraz i przez tą gazetę, którą ja mam dzisiaj, nawet wycinki trzymam, nie wiem po co ich trzymam.
której właścicielką jest córka pani mer.
Tak, właśnie. Ile razy byliśmy oczernieni tam, wprost słowo oczernieni w tej gazecie, w której byliśmy nawet dorównani do Zawistanowicza czy coś tam jeszcze. No, ale to wszystko przeminęło i my jakoś staramy się na to nie zwracać uwagi. Dla dobra całej naszej społeczności musimy dalej działać i dalej żyć.
No bo mądry ustąpi.
Co się tyczy, pisaliśmy, prosiliśmy pani mer nieraz na spotkania prosiliśmy, żeby przyjęła, by raz przyrzekła, odmówiła, drugi raz prosiliśmy w tym starostwie miejsca, no, żeby nam jaki kącik, żeby choć te próby, choćby jak. No to prawda, powiedziała, że jedźcie tam do Szawel, tam jest teraz filia kultury. No prawda, budynek taki duży i dość teraźniejszy budynek, więc miejsca wystarczy. Prosiliśmy tam jakiego kącika, to nie można, bo tam jest kultura, tam tyle dużo jest różnych przedsięwzięć, nich tam jest, nie tam oni podobne do nich. Ale no co zrobisz? No my nie chcemy być każdy raz iść, prosić, laski kogoś wyprosić, chcielibyśmy swego kącika. No to przez 4 lata, o tutaj pan teraz znajduje się u mnie i więc przez 4 lata byliśmy tutaj w moim mieszkaniu, zbieraliśmy się. Nieraz i mąż gniewał się, mówił tak, to co tobie tutaj klub?
Żadnego spokoju w domu nie ma.
Tak, powiada, to co tobie tutaj klub, czy co? No on mówi, że nawet na wszystko można machnąć ręką i zakończyć to wszystko, bo ja teraz przecież nie pracuję już 4. rok, nigdzie nie jestem. Ale ja nie mogę tego zrobić, bo... A może i specjalnie. A co się tyczy na dzisiejszy dzień, powiem, że mamy troszeczkę małe takie ustępki ze strony administracji rejonu szyrwinckiego, bo pozwolono nam zajść do starostwa i w tej sali, która kiedyś należała do kultury, zrobić próby. I dzisiaj właśnie pójdziemy. Za to jesteśmy wdzięczni. I mamy nadzieję, że może kiedyś ocieplą się nasze stosunki i może otrzymamy jakiś kącik dla siebie, żeby mogliby sami ze sobą spotkać się, pomówić, może jakiś zrobić wieczorek, może jakąś załatwić sprawę, porozmawiać. A teraz no jakoś trudno. Trudno, ale coś zrobisz. Władzy nie mamy.
Ale pani Stefanio, ja mam ogromną nadzieję, że u pani mer w głowie się prześwietli, bo na jednym spotkaniu z polskim społeczeństwem słyszałem, jak pani mer Żywile Pińskowienie przyznała, że ma w swoim drzewie genealogicznym przodków Polaków.
No ja jeszcze chciałabym coś powiedzieć, jeszcze do tego dołożyć. To nie znaczy, że człowiek ma korzenie i on jest bardzo przychylny dla tej sprawy. O takich ludzi z tymi korzeniami trzeba trochę i wystrzegać się nieraz. Może inny raz człowiek bez tych polskich korzeni, a jest naprawdę...
Ile mamy przykładów, jak dostajemy od swoich, jeszcze więcej niż od Litwinów.
O właśnie o to chodzi. Ci swoje. Mówi tak, nie szukaj wroga między cudzych, szukaj jego między swoich bliskich. O tego my i boimy się. Daj Boże, że kiedykolwiek może Pan Bóg da, że to zaowocuje. A zaowocuje, myślę, że może i wkrótce.
No cóż, jeszcze raz gratuluję pani Stefanii perlowej rocznicy i w imieniu pani i Czerwonych Maków zapraszam wszystkich naszych słuchaczy do polskiej wsi Szawle w rejonie szyrwinckim na jubileuszowy koncert tego zespołu, który odbędzie się 10 sierpnia.
A ja także samo zapraszam wszystkich słuchaczy Radia Wilno i pana także samo na obchody 30-lecia Zespołu Ludowego Czerwone Maki, który odbędzie się w ramach 15. Festynu Kultury Polskiej Śpiewaj z nami 10 sierpnia 2019 roku o godzinie 15 w Szawle, rejon szyrwincki.
Tutaj do nas przybędą różne zespoły. No, będzie wiadomo przeważyć zespół Czerwone Maki, a dalej będziemy mieli z Wilna gości zespół wokalny Melodia, Strok, Lętowarowianie, tutaj miejscowy szawlański zespół Ringie litewski, Kapela Dworska z Mejszegola. Z Szyrwin będziemy mieli zespół Romansu Ansamblis tak zwany. No i a goście przyjadą aż z dalekiej Rosji, czyli z Kaliningradu, zespół Królewczanie, polskiej piosenki zespół. Czyli zapraszamy jak najbardziej wszystkich.
Dziękuję za rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że z audycją Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy u założycielki i kierowniczki zespołu Czerwone Maki, pani Stefanii Tomaszun. Do usłyszenia.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie 9:30.